Wyobraź sobie, że jesteś w cichym pokoju, za oknami wieje wiatr, a dreszcz przebiega ci po kręgosłupie, nie z powodu zimna, ale z powodu obecności kogoś, kogo nie potrafisz wyjaśnić. Tak to się wszystko dla mnie zaczęło, pewnego zwykłego dnia w roku 2025, roku już pełnym pytań i cieni. Jestem prostym człowiekiem, jednym z was, który od 62 lat żyje pracą, rodziną i wiarą, którą, przyznaję, czasami pozwalam zwiędnąć jak zapomniany kwiat. Ale to, co wam powiem, nie jest owocem fantazji czy gorączkowego marzenia, jest to świadectwo, które poruszyło mnie do głębi, przesłanie, którym czuję się zobowiązany się z wami podzielić, abyście mogli zobaczyć to, co ja zobaczyłem, i usłyszeć to, co usłyszałem. PAPIEŻ FRANCISZEK, nasz pasterz, człowiek kruchy, ale niestrudzony, miał wizję, niezwykłe spotkanie z Maryją Dziewicą, a jego słowa mają taką samą wagę. Kamienie w świecie, który najwyraźniej stracił orientację. To wydarzy się w tym roku, jeśli, powiedział, a to jeśli jest ostrzeżeniem, zaproszeniem, drzwiami, które nadal możemy otworzyć lub pozostawić zamknięte na zawsze. Był poranek marca, dokładnie 8 dnia miesiąca, kiedy wiadomość ta zaczęła krążyć. Ojciec Święty, w wieku 88 lat, zachorował i musiał pozostać w łóżku. Lekarze mówili o infekcji dróg oddechowych, co nie było niczym nowym u mężczyzny w jego wieku, ale coś w jego niedawno wyleczonych oczach wskazywało na co innego. Nie tylko jego ciało cierpiało, jego duch zdawał się dźwigać ciężar, który przekraczał granice ciała. Nie dowiedziałem się o tym wszystkim z telewizji ani z gazet, ale z listu, który mój zaprzyjaźniony ksiądz dał mi do przeczytania, napisany odręcznie przez świadka bliskiego papieżowi. W liście tym opisano moment czuwania, gdy w ciemnościach pokoju François, między dwoma ciężkimi oddechami, spojrzał w pusty kąt. Tak przynajmniej wydawało się tym, którzy mu pomagali. Uśmiechnął się słabym, ale lekkim uśmiechem i coś wyszeptał. Potem głosem, który wydawało się, że głos dochodzi z daleka i mówi, matka jest tutaj. Nikt nie odważył się mu przerwać. Zamknął oczy i milczał przez długie minuty, jakby czas się zatrzymał. Kiedy je ponownie otworzył, poprosił o długopis i kartkę papieru, i drżącą ręką zapisał to, co objawiła mu Matka Boska. Nie jestem teologiem, ani człowiekiem o wielkiej kulturze. Całe życie mieszkałem w małym warsztacie i skromnym domu, gdzie wraz z żoną wychowywaliśmy trójkę dzieci, które obecnie są już dorosłe i mają własne życie. Wiara zawsze była dla mnie cichym towarzyszem, a nie płomieniem, który płonie bez końca. Ale tamtego dnia, gdy przeczytałam te słowa, poczułam, że coś się we mnie zmienia.
Według przekazów, Matka Boska ukazała się Franciszkowi z twarzą naznaczoną nieskończoną słodyczą, ale także głębokim smutkiem. Miał na sobie niebieski płaszcz, taki jak na znanych nam obrazach, ale jego stopy były bose i spoczywały na suchej, popękanej ziemi. Być może to symbol świata, któremu pozwoliliśmy wyschnąć. Mój synu, powiedział, spójrz w serca ludzi. Są twarde jak gwoździe, ale jeszcze nie jest za późno. Następnie pokazał mu wizję, serię wydarzeń, które mogą się wydarzyć do końca tego roku, 2025, jeśli nie zmienimy kursu. Nie wydarzyło się. Lista katastrof, często przedstawianych w apokaliptycznych przepowiedniach, lecz obraz tego, kim możemy się stać, na lepsze lub gorsze, w zależności od wyborów, jakie podejmiemy. Przeczytanie tego skłoniło mnie do zastanowienia się nad tym, co tak naprawdę oznacza zmiana kursu. Nie jestem typem osoby, która poucza i nigdy tego nie tolerowałam, gdy byłam młoda. Do dziś pamiętam, jak mając 25 lat opuszczałem niedzielną mszę, żeby pojechać z wujkiem na ryby nad rzekę. Ale dziś, mając 62 lata, czuję, że te słowa nie są naganą, lecz przypomnieniem. Matka Boża mówiła o świecie, który się rozpada, nie tylko z powodu wojen i klęsk żywiołowych, ale z powodu obojętności, która oddziela nas od siebie. Pokazywał papieżowi obrazy zatłoczonych miast, w których nikt nie patrzy sobie w oczy, rodzin jedzących w ciszy przed jasnymi ekranami, dzieci dorastających, nie wiedzących, co to znaczy się modlić. Ale pokazało mu też inną możliwość, zjednoczone ręce, zjednoczone społeczności, otwarte serca. To się stanie w tym roku, powiedział, jeśli moje dzieci wrócą do mnie i mojego syna. To nie była groźba, lecz obietnica i to zależy od nas. Nas. Przyznaję, że w miarę czytania zaczęły mnie swędzić oczy. Nie jestem osobą, która łatwo płacze, moja żona zawsze mówi, że moje serce jest ukryte za żelazną ścianą. Ale było coś w tych słowach, co sprawiło, że pomyślałam o moich dniach, o czasach, kiedy wybierałam wygodę zamiast odwagi, ciszę zamiast prawdy. Przypomniałem sobie, jak pewnego razu, może 10 lat temu, mój najmłodszy syn, mający wtedy 20 lat, zapytał mnie, dlaczego nigdy nie modlimy się razem. Powiedziałem mu, że każdy ma swoją wiarę i nie ma potrzeby mówić o niej głośno. Dziś żałuję tej odpowiedzi. Może gdybym wziął ją za rękę i odmówił modlitwę, choćby prostą, bylibyśmy teraz bliżej siebie. W swojej wizji Matka Boska poprosiła Franciszka, aby przypomniał nam o potędze modlitwy, nie jako pustego rytuału, ale jako pomostu między nami a Bogiem, między nami a innymi ludźmi.
I tutaj chcę się podzielić z wami modlitwą, którą napisałam po namyśle. Nie jestem poetą, ale to płynie z serca i mam nadzieję, że uda ci się to uczynić swoim. O Maryjo Dziewico, Matko i Królowo, spójrz na nas, Twoje zagubione dzieci, w tym roku 2025. Nasze ręce są zmęczone, nasze oczy rozproszone, nasze serca zimne. Ty, który stąpałeś po tej ziemi z niezachwianą wiarą, prowadź nas do Twojego Syna, naszego Zbawiciela. Daj nam siłę, abyśmy mogli zerwać łańcuchy egoizmu, daj nam światło, abyśmy mogli dostrzec potrzeby na twarzach ludzi wokół nas, daj nam głos, abyśmy mogli śpiewać Twoją chwałę nawet w czasie burz. Niech ten rok nie będzie dla nas końcem, ale nowym początkiem pod Twoim świętym płaszczem. Amen. Jeśli Ty również głęboko odczuwasz te słowa, zachęcam Cię do powiedzenia Amen w myślach lub na głos, gdziekolwiek jesteś. To mały gest, ale pierwszy krok. Wracając do wizji, Francisco wskazał na szczegóły, które zrobiły na mnie wrażenie swoją konkretnością. Matka Boża mówiła nie tylko o wielkich rzeczach, takich jak pokój między narodami, ale także o codziennych chwilach, które możemy rozpoznać. Opisał mężczyznę, który gdy wraca do domu zmęczony po dniu pracy, znajduje czas na słuchanie żony, zamiast włączać telewizor. Pokazała kobietę, która zamiast osądzać sąsiadkę w potrzebie, przynosi jej ciepły posiłek. Małe działania, prawie niewidoczne, ale pomnożone przez miliony, mogą zmienić oblicze roku 2025. Zastanawiałem się, czy ja również mógłbym być tym mężczyzną, tą kobietą. W wieku 62 lat myślałem, że mój czas na dokonanie zmiany dobiegł końca, ale teraz wiem, że nigdy nie jest za późno. Matka Boża powiedziała Franciszkowi, że odpowiedź na jego proroctwo zależy od każdego z nas, nie tylko od możnych i świętych. Pisząc te słowa, myślę o tobie, który mnie czytasz. Czy jesteś 58-letnią kobietą z dorosłymi dziećmi i zastanawiasz się, czy twoje życie ma jeszcze sens? A może 65-letni mężczyzna, który obserwuje zmieniający się świat i czuje się bezradny? Mówię wam, nie jesteśmy bezsilni. Wizja papieża jest z pewnością wezwaniem, ale także nadzieją. Nie chodzi o robienie wielkich rzeczy, chodzi o powrót do tego, co ważne. Pamiętam, jak pewnego dnia, może 5 lat temu, pomagałem sąsiadowi naprawić dach po burzy. Nie rozmawialiśmy od miesięcy, z jakiegoś głupiego powodu, którego nawet nie pamiętam, ale tamtego dnia, pracując razem, śmialiśmy się jak starzy przyjaciele. To był prosty moment, ale teraz rozumiem, że był to zalążek tego, o co prosiła Matka Boska.
Co więc możemy zrobić tu i teraz, w roku 2025? Zachęcam Cię, abyś nie traktował tych słów tylko jako opowieści. Jeśli czujesz, że to świadectwo Cię poruszyło, jeśli uważasz, że przesłanie Matki Bożej zasługuje na to, by się nim dzielić, proszę Cię o działanie. Niedawno odkryłem kanał na YouTubie, prowadzony przez prostych ludzi, takich jak ja, którzy z otwartym sercem mówią o wierze i nadziei. Nazywa się Światło na ścieżce i co tydzień publikowane są tam refleksje takie jak ta, aby podtrzymać płomień. Zapisz się, zostaw komentarz, daj nam znać, że jesteś częścią tego cichego, ale potężnego ruchu. To nie jest propaganda, to sposób na utrzymanie jedności, na to, byśmy nie czuli się osamotnieni na tej drodze. Wizja papieża Franciszka nie zakończyła się pożegnaniem. Zanim umarła, Matka Boska położyła rękę na głowie i rzekła: powiedz moim dzieciom, że na nie czekam. Nie bój się jutra, ale buduj je z miłością. Te słowa dały mi spokój i mam nadzieję, że dadzą spokój również Tobie. Ten rok, 2025, może być rokiem, w którym tracimy siebie lub rokiem, w którym odnajdujemy siebie. Wybrałam odnalezienie siebie, więcej się modlić, więcej słuchać, więcej kochać. Nie jestem doskonała i nigdy nie będę, ale wiem, że Matka nie prosi nas, abyśmy byli doskonali, prosi nas tylko, abyśmy próbowali. Zostawiam Was więc z sercem pełnym wdzięczności za wysłuchanie mnie i z jedną pewnością, nie jesteśmy sami. Światło zawsze tam jest, jeśli zdecydujemy się go szukać.